No cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale.
No. Siema, widzu. Gramy teraz.
Dzisiaj jest Mariusz z tej strony, się wita. A Janusa nie ma, wywaliłem go na zbity pysk, bo nic się nie odzywa na filmach, więc...
Nic nie odzywa.
No i ogólnie dzisiaj to jesteśmy tylko znowu we dwóch, nasz duet jak w to w starych odcinkach.
Tak.
Dajemy play. Pamiętasz, co było w poprzednim odcinku, czy nie? Łaskawce.
Była tam walka tam, o pieniądze, tir tam był. I tam walka.
Tak, ale ty mówiłeś o tym spaleniu aut.
O spalenie tam aut, podpalanie tam było.
No właśnie, to...
Że to byśmy chcieli odcinku zobaczyć.
O, to jest to i to. Zaczynamy grę z tym.
Tak.
Dajemy.
Bierzemy to i robimy dwa zadania, żeby zdążyć do 14:40.
Ale pamiętasz, co tutaj się stało? Mafia nas zdradziła i nas rzuciła z...
Zdradzili i podpali auto, Audi TT i
O, lezymy.
w lipcu był odcinek fajny.
Lezymy. Widziałeś, jak lezymy?
I nawet chcieli jakiś tam radny z Mielca był, chciał zgłosić ten kanał ekipy tam,
Hey, you were gone for a bit. I was able to bring you back to life. I specialize in military
O.
karny
operations.
Patrz, gdzie jesteś.
tam.
I patrz, jakim robotem jesteś.
I was forced to replace some
Jesteś
Robotem tam.
later, as some of damage you
Iron Manem jesteś normalnie.
Iron Man.
sustained was.
Bo tam możecie zobaczyć
You had run in with Toppat Clan there. I will counter things.
na moim kanale odcinek tam. Tak o, rzucił odcinek.
You see, you're still healing.
My.
Wow, you are learning so quickly.
Hyperona.
O, ale poleciałeś?
Polecam.
Poleciałeś chyba walczyć z mafią.
Powodzenia.
O, ten statek będzie się palił za.
Że może jazdu szybkiej kolejki Hyperon w Energylandii.
Cicho, cicho bądź. O, co tu się od Janie Pawliło? O, jest Right Hand Man.
142 km.
No to teraz się dopiero zacznie akcja. <laughs> No, wybieraj coś.
Dobra, bierzemy to.
O.
Pierwsze lepsze tam.
To jest lepsze. O, karabin maszynowy.
No i przegraliśmy.
No, przegraliśmy.
Retry, Blade Form chyba.
Może Jojo.
Weźmy tego Spirit.
O, Jojo! Normalnie.
ZSR.
Jojo.
Zaraz, o, wąsacz jest.
<laughs> No, Jojo normalne. Tylko coś się napisy popsuły.
<laughs> Tak, już był na ostatnim odcinku.
O! O!
Klepsydra.
<laughs> Klepsydra. A wiesz, czym się różni klapsydra a klepsydra?
Klepsydry używali starożytni ludzie.
A klapsydra?
Klapsa daje lekarny. Zobaczymy tam, coś ciekawego może pojawi.
O! O!
O! O kurde.
O, co on zrobił? <laughs> Dostał.
Ale on zbił szybę.
Widziałeś, co on zrobił? Dostał <laughs> stópki od...
Cicho, cicho. O!
To nie są widzowie na odcinku.
O, jaki cwany teraz.
Stópkarzy! O, samolot spadnie, nietypowo. Soliński.
O kurde. Się zatrzymała się czas.
Walka. I klepsydra była bardzo dobra.
本当にスタンドはサイバネティックですよ。
Ta, przegrałeś.
私は 大きなさい。
To ty nie przegrałeś.
Nie wiem, zobaczymy, czy przegramy.
君 はサンドタイムだと思っ たねが時のとなって。
Jak przegrywa, to Artur kupuje sobie Samsunga Folda. I przegraliśmy.
Samsunga! No nie! Teraz muszę kupić Samsunga Folda i to wszystko przez siebie!
Folda taki składany.
Da, dawaj.
No zrobimy.
No, no.
O, szable. Taką używam szermierce najprawdopodobniej.
O.
Taki sport nietypowy.
Ojejku. O Jezu, ale patrz, jak on ma wielką przewagę.
Szermierka. No i będzie walka.
PMMA.
Szermierka tam była, walczył tam jakiś tam gościu.
Teraz walczę dopiero. O.
Piła tam.
Fajna walka, co nie? Co powiesz o nie?
Fajna walka.
Co powiesz o tej walce?
Taka średnia 6 na 10 mogła być lepsza. Mogło być w tej walce walka Charlesa.
Ale nie ma Charlesa w tej fabule, rozumiesz to? Nie ma. <laughs> O.
Z Rajfona na scenę. Gada pod ostatnim odcinkiem jakimś tam Ul plus. Dobra, baseballa bierzemy.
A za chwilę odpieprzy z robotę. O, ale żeś odbił.
Bo na tym odcinku niedużo dzieje, bo ten na poprzednim odcinku więcej działo.
No jak to? Nie, jak tutaj, o.
Więcej było do skomentowania tego. Dobra, bierzemy to.
O. To teraz wybrał dobrą odpowiedź za drugim razem. No jak to? To nie jest fajne do komentowania?
Takie średni bym powiedział. Lepsze było poprzedni odcinek był w sumie lepszy.
No jak to? Pokonałeś tego Right Handmana.
No i pokonany był.
Ale patrz, za chwilę gdzieś wpadł statek.
Ojej, nad morze tam chorwackie. To był dobry odcinek.
O, ale akcja. <laughs> No, to wybierz ten sposób, jak go pokonać. Tego. Statkiem? Kurde, z tym czy...
Tym, dobra, to bierzemy.
No od razu teraz wybrałeś dobrą odpowiedź. Od razu żeś wybrał. Brawo. O nie, jednak źle będzie.
No i nie będzie Dariuska z wami na pożegnanie.
O. O. O, i pali się samochód, o. Ten, którym ci mówiłem.
No i pali ten Audi TT z odcinka Freeza, który nazywa, nie wiem jak tam, że prezent dla wujka Łukiego, czyli spalenie samochodu Audi A4.
<laughs> O, a jednak wygrałem, o, jednak wygrałem.
Wygraliśmy, bierzemy nie wiem co. Bo ten odcinek był początkowo taki o, a potem ten moment był całkiem ciekawy, bo tam było w końcu Audi TT Freeza, które spalił. Silnik w nim rozbierał.
<laughs> Co ty pieprzysz, kurde?
Freeza oglądam, z 5 lat go oglądam. Co jeszcze nie było?
Bo ja miałem dzisiaj...
Ja miałem.
Mieliśmy dać coś związanego z mafią. Czyli to i to.
I to.
No.
To i to, kurwa.
O, zostawiliśmy tą Katalinę.
Katarinkę z League of Legends.
No, tak. O, wracamy na statek.
I Katarinkę z LOL. Czyli Katarina z League of Legends.
O. Wróciliśmy.
Oh, you want to know? He was locked up at the wall with me.
O, jest.
Ale było dużo momentów z tym Katarinkę z...
O.
A ja muszę skombinować.
The guy I helped escape was the leader of the Toppat Clan, so I busted myself out and
Ej, ej, komentuj to. O.
Będzie póki co mało dzieje.
followed him. I helped you escape, and you
Co, patrz, wszyscy przeciwko nam.
Przeciwko założył konto 23 marca 2013.
2000, nie, 2003.
13 założył.
Trzeciego. Oj, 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 co się porobiło?
Może będzie widać tam.
jump.
<laughs> Ale teraz się dzieje.
Or I'll make you jump.
Dobra, bierzemy.
Piła.
Czaj.
O, co żeś zrobił?
Piły nie będzie, ale będzie kapelusz helikopter.
O. Poleciałeś. I się wbiłeś.
Jesteśmy sobą, wydostał nas.
O.
O, SimCity 4. Fajna gra.
O.
The Sims 4.
Możesz wybrać jakąś opcję.
Graliśmy tam, ostatnio grałem tam i stworzyłem postać.
O. <laughs> Ale cię wycelował teraz.
No i nie grajcie w Simsów.
No nie grajcie, to głupia gra.
Nawet tutaj Artur ma Simsy trójkę.
No cicho!
A ja mam czwórkę.
O! Mario Odyssey!
Mariusz.
Mariusek Odyseja.
Wiesz co on dał Mariuszu.
To było.
No i nie będzie Mariusz chodził. 3 minuty.
No kurde.
Jeszcze, no bo trzeba, żeby dał bomb.
O!
Piątkę dał dalej.
Nie mogę używać. No i co? Uwolniłeś ich. <laughs> Brawo. Gratuluję ci.
No i Zoniu ma pan Mariuszek.
Nie, to przez mikrofon gada ten, jeden z takich...
Dave'a bierzemy, nie Simpson, nawet jeden.
Bomby podstawiliście wszędzie.
Bomby ZSR będzie, hymn ZSR, Sojusz ZSR, Jukat, nie umiem hymnu.
Do odcinka.
Ki, hymn.
<laughs>
No i nie będzie ZSR, Dexuses będzie.
O, winda. <laughs>
Kapsuła pogotowia ratunkowego.
Co taki dzisiaj wesoły jesteś?
Taka dobra, bo polecam pić wodę. Sisowianka, bo jest najlepsza, jurajska.
O, patrz, co się stało.
Będzie trzeci fragment. No i odlecieliśmy na pustkowie. Nie no, łatwiutki moment, ale dobra.
Kurde, musisz tak komentować.
Ja miałem pewne zahamowania, żeby komentować.
Pijcie wodę.
Ja nie wiem, co ty kurde taki ten.
Dobra, bierzemy biegacza, Kajetana Kapitano i młot.
<laughs> Jaki młot.
Czołg tam był, T-34, był Katarinka i ponton.
No nie.
Motorówka raczej.
No to ty płynąłeś wtedy, pamiętasz, jak uciekłeś z kompleksu?
Motor z kompleksu do ZSR.
To wtedy uciekałeś motorówką, pamiętasz? A teraz patrz, gdzie jesteś.
W kosmosie.
No w kosmosie jesteś.
Ile zostało do końca odcinku?
Nie wiem, tyle ile będzie. O. No, jak się stąd wydostaniesz? O.
Pilociki oczywiście, najnowsza rzecz. Pilocik.
Widać? To patrz, co się zrobił, o.
Czyli
O. Jesteś teraz w kosmosie. O.
Henry was not the impostor.
<laughs> Among Us!
Czyli nie Among Us. Weźmy Magic Speed, czyli nie oglądajcie najprawdopodobniej pilota telewizora.
Harry Potter normalnie. O, Harry...
Lepiej sobie oglądajcie Trudne sprawy, bo
To jest głupia serial.
Głupie sprawy.
O.
bomba oczywiście.
A dobra, to daj bombę.
A bomba jest najciekawsza. Bombsite.
Co?
Bombsite. CS. Czyli nie grajcie CS-a. Metalka, metalową czapkę bierzemy.
O kurde. No to była chyba jeszcze dobra...
No i biega, Kajetano Kapitano tam biegał.
Kapitan Bomba.
Czyli
<laughs>
Kapitan Bomba!
Kajetan Duszyński nazywa po prostu.
Kapitan Bomba.
No i bierzemy MK tam był. Tam było M4 albo kała.
A może kałacha weźmiemy? Kałacha weźmy.
To skała to 5-7.
To jest kalaszka.
O, to jest kałach.
Dobra, bierzemy.
To jest kałach. O, o. O.
Nasz kochany kalaszek.
Bronię w CSGO.
<laughs> Wszyscy polecieli.
Czyli bierzemy gun, coś tam.
O. O.
Pistolet nawet fajny.
To jest tak...
Potrzebuję aktualizację do CS-a.
Na pistolet kurde z tego, z kacek.
Albo do ETS-a.
Do strzelania z kacek.
Pojechałem tam do
O.
Patrz, z kim się spotkałeś.
Hej, naura.
O! <laughs>
O, tam był bokser jakiś tam.
O.
Dobra, bierzemy bieganie jakiś.
<laughs>
Czyli oczywiście Kajetana kapitan.
Ale go wybił.
Nano sól bierzemy sobie. Chcielibyśmy tam bieg o walce
O kurde. O, w robota się zamieniłeś.
ostatnio była fajniejsza. Proszę komentować. Dajcie w końcu postać Charlesa, a nie jakąś. Kogo tutaj mamy postać teraz?
Jak to? Right Hand Man to jest też najlepsza postać.
Karmą. Charles. Nie no, Charles jest najlepszy.
Dobra.
Francuz to jest.
Wybieraj, bo to jest na czas.
O, Fire coś tam.
No, spóźniłeś się. To ci dam szybko. O, tą. O, tarcza. O.
I walka była game over.
To jest masa.
No i nie będzie kosmosu, czyli bierzemy Max Gravity.
Pff, o, ale żeś rozwalił ten.
Albo dajmy jakąś może tam w komentarzu napis, którą wolicie postać, Rex Hymana czy Charlesa.
No właśnie, napiszcie w komentarzu. Skoro tylko sobie ankiety nie ma, bo ten głupi jebany YouTube usunął ankietę.
Ankiety bo głupi YouTube, ale może w komentarzu z taką zrobić taką niby ankietę.
No. No, mogę. O.
Bo oczywiście Charles to jest najlepsza postać. Najwięcej było w niej komentowania.
O. Dobra, co daje z SC? A, promień.
Nie.
O!
Męczy tam.
O!
Januszek tam męczy.
O! <laughs> Strzeliłeś w ziemię.
No i strzeliliśmy z ziemi.
<laughs>
Bierzemy to.
Czyli ten.
Co on tam? Januszek.
O. O. Ale przebiłeś. Tak samo jak lakalną w poprzednim odcinku zrobiłeś. Przebiłeś rakietę na pół.
No jest koniec mamy odcinka. Najprawdopodobniej.
To wrzuciłeś na ziemię.
Na pustkowie dom, chałupy. Ale przydał nam by oczywiście odcinek z Charlesem. A nie wiem kogo tam wymyślić, tego Red Havana, jako nie wiem jakiego tam YouTube, jako Rox MBM.
Cześć, witajcie, witajcie w
Wiecie, że wam spodobał ten odcinek.
Mam nadzieję, że ten odcinek nie spodobał się.
Był taki o, w tym odcinku nie było Charlesa.
No, w sumie racja, ale kurde, ten odcinek był ciekawy, bo walka z mafią.
Zapraszam.
Tak.
Dobijcie tam, jak dobijecie tam
Minus 15 łapek za głupi komentarz.
minus 10 łapek, to będzie Charles.
Co ty pieprzysz?
<laughs> Bo.
Spierdalaj.
I pijcie wodę Sisowianka, bo jest najlepsza woda.